Włoski rajd San Remo był trzecim rajdem zaliczanym do klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata, w którym uczestniczył Janusz Kulig i Jarosław Baran. Wcześniej startowali w Wielkiej Brytanii oraz w Portugalii. Janusz Kulig rozpoczął rajd, kończąc pierwszy odcinek specjalny na trzydziestej drugiej pozycji. Startowali z numerem trzydziestym piątym. Później kierowcę krakowskiego dopadł pech. Uszkodzeniu uległo wspomaganie układu kierowniczego. Janusz Kulig spadł w generalce na czterdziestą siódmą pozycję. Dzięki błyskawicznej reakcji angielskiego serwisu samochód udało się naprawić.
Na trzecim odcinku specjalnym tuż po starcie e, zgubiliśmy płyn w wspom- wspomaganiu układu kierowniczego. E, no i niestety i trzeci, i czwarty odcinek podróżowaliśmy bez wspomagania. No to jest bardzo trudne. E, praktycznie auto nie skręca ani w prawo, ani w lewo, także no, udało nam się dotrzeć do, do serwisu. W tej chwili właśnie trwa e, szybka wymiana całego układu kierowniczego, także mam nadzieję, że będzie wszystko ok.
Popatrzmy, jak radził sobie Janusz Kulig z Jarosławem Baranem na krętych, asfaltowych drogach wokół San Remo. Jak odrabiał straty, aby w klasyfikacji generalnej znaleźć się znacznie, znacznie wyżej, na miarę swoich ambicji.
No nie jestem przyzwyczajony jeździć na trzydziestej pozycji. W Polsce wychodzi nam to zdecydowanie lepiej, ale cóż, jest to w końcu rajd do Mistrzostw Świata, najwyższy poziom. Mieliśmy troszkę przypadłości dzisiaj. Na trzecim odcinku specjalnym straciliśmy serwo w naszym samochodzie.
Na drugim etapie załoga Janusz Kulig, Jarosław Baran ostro zaatakowała i już po kolejnych czterech O S-ach zajmowała dwudziestą trzecią pozycję w generalce. Polacy znacznie zbliżyli się do pozycji zajmowanych przez takie rajdowe sławy jak Didier Auriol, Armin Schwarz czy Alister McRae. Dwunasty odcinek specjalny Kulig ukończył na rekordowym dla siebie siedemnastym miejscu, zostawiając w tyle tak doświadczonych zawodników jak Andrea Aghini, Louis Clement, Kenneth Eriksson i Abdullah Bakasham. Czerwony Ford Focus W R C dojechał na dwudziestym pierwszym miejscu w klasyfikacji generalnej. Zawodnicy poprawili swoją pozycję o dziesięć miejsc.
Dzisiaj od rana samochód spisuje się świetnie, nie mamy absolutnie żadnych problemów. No niestety został odwołany ostatni, najdłuższy odcinek specjalny z racji tej, że nastąpiło opóźnienie prawie godzinne rajdu. Szkoda, dlatego że ten odcinek jechaliśmy, uważam, dobrze i, i odrabialiśmy, dość dużo odrabialiśmy do naszych głównych konkurentów.
No cieszę się, że wytrzymaliśmy kondycyjnie te e, trzy przejazdy bardzo długiego O S u. W końcu jest to prawie czterdzieści kilometrów. O S dość nietypowy jak na nasze warunki. Mnóstwo zakrętów, ponad sześćset zakrętów na tym odcinku. O S nie należy do najszybszych, ale potwornie kręty. E, jestem zaskoczony, że, że na tym O S-ie wykręcaliśmy tak dobre czasy. Udawało nam się pokonać kilku kierowców e, fabrycznych, także uważam to za spory sukces. Ale myślę, że zasługa również dobrze spisującego się samochodu.
Krakowska załoga planowała atak na ostatnim odcinku niedzielnym Colle Doggia, ale ze względu na kłopoty z utrzymaniem bezpieczeństwa organizatorzy zatrzymali rajd. Mistrzowie Polski Janusz Kulig i Jarosław Baran ukończyli rywalizację w San Remo na dwudziestym miejscu ze stratą dwunastu minut i osiemnastu sekund. To doskonały rezultat. Pierwszą dziesiątkę w Mistrzostwach Świata zajmują bowiem kierowcy z dobrze wyposażonych zespołów fabrycznych.
No myślę, że jest to dla nas bardzo szczęśliwy rajd. Dojechaliśmy do mety. Poprzednie dwie eliminacje w randze Mistrzostw Świata nie były.